Wypadek na autostradzie. Stoimy już około półtorej godziny i nic na razie nie rusza do przodu. Godzina 24, w końcu ruszamy.
To nasza pasja, z tego się, bracie, nie wyrasta. Od młodego aż po stare, każdy myśli o pucharze, bo gołębie to nasza pasja, z tego się, bracie, nie wyrasta. Kali leci, karpiaty go mija, siwy dopiero skrzydła rozwija.
Godzina 7:00. Gołąbki napojone, przygotowane do startu. Czekamy, aż słoneczko jeszcze troszkę wstanie. Miejscowość Grodzisk Wielkopolski. Gołąbki mają około 300 ponad do swoich gołębników. Dobry lot.
Na przypomnienia, bo to są gwiazdy spuszczone z nieba, bo to są prawdy, których bierz ile trzeba wtedy, kiedy wołasz, człowiek, zimno cię olewa. Dookoła ludzie chcą mnie oceniać, nie widzą serca, nie widzą duszy, nie widzą tego, co w mej głowie huczy, co moje usta mówią, a co moje odbierają uszy. Kiedy już dojdzie, kiedy innych poruszy, najlepiej przymknąć oko, najlepiej zamknąć słowo, zamilknąć na wieki, wtedy będziesz wielki, jak powietrze będziesz lekki. Żyjąc pośród baśni płaczesz, ale widać łez, wciąż nie rozumie, już nigdy.